Tam są ludzie. Uwaga.
Uważajcie na ogon teraz.
Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zabiorę Was za kulisy targów egzotycznych zwierząt w Gorzowskiej Arenie. Pracując w ochronie jestem zwykle w samym centrum akcji i widzę to, co nie każdy ma szansę zobaczyć na własne oczy. Przygotujcie się na niesamowitą podróż po świecie egzotycznych stworzeń i niezwykłych atrakcji. Targi egzotycznych zwierząt to niesamowite wydarzenie, pełne emocji, wiedzy i pięknych, choć czasem groźnych stworzeń. Jako ochroniarz miałem wyjątkową okazję zobaczyć je z innej perspektywy. Jednak największym zaskoczeniem targów był Reksio. Niech nazwa Was nie zwiedzie, to ogromny model T-Rexa, prehistorycznego stwora. Konstrukcja waży około siedemdziesiąt kilogramów, powstała na zamówienie w Chinach. Za T-Rexem stoi małżeństwo Danuta i Paweł, którzy tworzą grupę CiTyREX. Więc jeśli chcecie urozmaicić swoją imprezę bądź urodziny, możecie wynająć Reksia. Linki i wszystko, co potrzebujecie do kontaktu, zostawiam Wam pod filmem.
Schodzimy z drogi, schodzimy z drogi.
Uwaga, schodzimy z drogi. Uwaga, szeroko na boki. Zróbmy mu przejście.
Przesuwamy się.
Bardzo bym prosiła Państwa tam obok klatki, żebyście Państwo tam też zrobili miejsce, bo Reksio zaraz pójdzie odpocząć i musi jakoś do swojej ulubionej klatki wejść. Reksio, zatrzymaj się. Bardzo proszę o przejście na prawą stronę. W tamtą stronę jakby Pan przyszedł. Byłabym niezmiernie wdzięczna. Tak.
Cofnijcie się trochę państwo.
Tutaj stoimy.
Maksymalnie ile możecie.
Uwaga na ogon.
Prosiłbym się cofnąć stąd, tak? Maksymalnie do tyłu, maksymalnie do tyłu.
Dobrze?
Reksio, pożegnaj się z wszystkimi, podziękuj za spacer i zaproś na kolejny. Tam są ludzie. Uwaga.
Uważajcie na ogon teraz.
Reksio mówi dziękuję i do zobaczenia.
Ja też Wam dziękuję, że dotrwaliście do końca tego filmu. Jeśli Wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę wraz z subskrypcją, która nic Was nie kosztuje, a mi da motywację do tworzenia lepszych treści. Pozdrawiam Was cieplutko, ja, czyli Kamil. Do zobaczenia. Cześć!
KAMiL BiAŁY, YouTube gra, Gorzów przygody, wszystko tu masz. Lasy, jeziora, sekret, pro, ochrona, ciekawy świat. Subskrybuj już, lecimy start.